Dlaczego Polska wygra z Hiszpanią? Mamy swoje powody. Zaczynamy. Wszystko jasne. Polska wygra z Hiszpanią. jeden do zera. Bramkę na wagę zwycięstwa strzeli Kamil Jóźwiak. Dlaczego Polska wygra z Hiszpanią? Hiszpania... Tak, jaka jest różnica, że Hiszpania... Że, że, że Hiszpania musi, a my nie musimy. My możemy, ale nie musimy wygrać tego meczu. Hiszpania będzie pod dużą presją. Owszem, my też mamy swoją taką lekką presję. My też wygraliśmy pierwszy mecz. U nas też będzie bardzo cenny punkt, ale oni będą mieli większą presję. Oni po porażce ze Szwecją naprawdę mają swoje powody, żeby dzisiaj wygrać, ale ta presja będzie zbyt duża. My stawimy wysoki pressing, oni będą pod, pod presją. Będą chcieli atakować, jak najwięcej goli strzelić, ale tak jak będziemy bronić, że oni się będą tak denerwowani już tak między pierwszą a drugą połową, że po prostu będą popełnili głupie błędy z nerwów, my wykorzystamy, zachowamy akurat w tym, w tym momencie spokój. Myślę, że najlepszy moment właśnie meczu, tak pięćdziesiąta, sześćdziesiąta minuta. Zrobi się obrońca Jose Gaja, Jóźwiak wyjdzie sam na sam i tak wygramy jeden do zera. To potem Hiszpania się zepnie, trochę zachowa spokoju, będziemy bardziej denerwowani, bo chcemy, będziemy chcieli to utrzymać, ale jednak się to Hiszpanią nie uda. My stawimy żelazną obronę, murowaną obronę i wygramy ten mecz. Mój typ jeden do zera. Wierzymy wszyscy. Myślę, że Polska strzeli bramkę i wygra z Hiszpanią. Wierzymy, wierzymy. A ja się żegnam. Cześć!